Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać swój najnowszy program, a właściwie program połączony z urządzeniem, jakim jest drukarka kodu Morse'a. Ten pisak drukuje na pomarańczowej taśmie kreski bądź kropki, w zależności od tekstu wprowadzonego do komputera. Sygnałem przez port serial jest wysyłany do Arduino, gdzie odpowiednio następnie silnik DC oraz serwo, odpowiednio kontrolując, decydują, czy powstanie kropka, czy kreska. Program powstał na bazie wcześniejszych programów, w tym drzewa binarnego, która idealnie się nadaje do tego, by zaimplementować w nim kod Morse'a. Na początku powstała struktura, następnie powstała klasa, która dodała kolejne elementy, w tym wyszukiwanie danej literki, informacja, jak wielkie rozrośnięte jest w danym momencie drzewo, możliwość usunięcia całego drzewa oraz dodania kolejnego elementu drzewa odnogi. Jest to drzewo binarne. Główną, o, proszę zobaczyć, tutaj są wprowadzone literki do drzewa binarnego. Cała klasa odpowiada za to, aby one odpowiednio zostały ułożone już w programie. Tutaj mamy widok, jak to wygląda w praktyce. Proszę zobaczyć, mamy albo w prawo, albo w lewo. Od startu idąc na przykład natrafiamy na literkę E. Widzimy, że tu dzieli nas tylko jedna gałąź. Także tutaj jest po prostu E symbol jest zapisane za pomocą kropeczki. Jest to program, który przetwarza sygnał, odczytuje z tej struktury drzewa binarnego Układa słowo, a następnie je drukuje na oto tej kartce. Tutaj pokażę Państwu na przykład. O. Wprowadź tekst do wydrukowania. Zrobimy klasyczny napis, który każdemu się kojarzy chyba z kodem Morse'a, czyli sygnał SOS, ratunku, pomocy. Teraz były rysowane trzy kropki, teraz następuje rysowanie trzech kresek. Teraz znowu kropeczki. Program zakończył swoje działanie. Można oczywiście też inne elementy. Niestety na początku, odstawiając program, w ogóle tą drukarkę, zastyga pisak. W związku z tym pierwsze kropeczki nie za bardzo chcą się drukować. Musi być wykonany rozbieg, żeby później zaczęło to dobrze działać. Dlatego postanowimy, że sobie wypiszemy jeszcze jeden jakieś słowo. Niech to będzie na przykład Tomek, czyli moje imię. O. W tym momencie wydrukowały się wszystkie kropki oraz kreski poprawnie. Jest to po prostu związane z tym, że pisak nie zasechł. Co do dalszego omawiania, to powiem szczerze, że można byłoby nad każdym fragmentem programu rozmawiać przez godzinę, jak i nie lepiej. Tutaj Arduino jest osobny program wgrany. Drukarka jest, urządzenie zostało zbudowane, jak Państwo widzą, za pomocą pojemniczka po kawie, dwóch silników, z czego jeden przestał mi działać w trakcie testowania i użyłem go po prostu jako prowadnicy do pozostałej taśmy, która leży w tym momencie na ziemi. Ja chciałbym Państwu bardzo podziękować i zapraszam do brania udziału w moich lekcjach, korepetycjach, które udzielam z języka C, C++ oraz Arduino. Pozdrawiam.